A więc witam was wszystkich, moi drodzy, w odcinku żegnającym tak naprawdę rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I chciałbym to zrobić tego pięknego wieczoru pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, żegna-, pożegnać ten przeszły rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I to będzie bardzo króciutki odcinek z tego powodu, że to będzie, pokażę wam tylko fajerwerki, które już przygotowałem sam. Wy je możecie ocenić w komentarzu, jak wam się spodoba, zostawcie suba i łapkę w górę, a ja więcej nie przedłużam. Podpalam to i w tym momencie żegnamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, za który wam bardzo dziękuję. Wbiliście całe dwa, za, całe trzydzieści trzy subskrypcje na moim kanale, za co wam bardzo dziękuję. A teraz możemy sobie pooglądać ładne fajerwerki. Proszę, docencie moją pracę. Stawiałem to całe pół godziny. Przynajmniej nie zmarnowałem jakiegoś czasu w tym nowym roku. A więc tak oto pożegnaliśmy wspólnie razem rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oraz życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku i oby ten rok był n-, pełny niespodzianek i był, mam nadzieję, taką, żeby był lepszy od tego teraźniejszego. Znaczy poprzedniego, Jezus Maria.